Gdy się pieronka otworzy, wszystkim prezenty stworzy, ciemna żyć w jasności, produkty zarąbczastej jakości. Klienci się radują, pod sklepami wyśpiewują. Pieronka, Pieronka, Pieronka in excelsis deo. Pieronka rusza ze świąteczną wypasioną ofertą, a w niej chipsy o smaku choinki. Jak święta, to i oczywiście choinka. Wyobrażacie sobie święta bez choinki? No właśnie, wszyscy mają w święta choinki, a po świętach choinki przeważnie lądują na śmietniku. I to nieważne, czy żywa choinka, czy sztuczna. Dlatego nasze Centrum Przetwórstwa i Recyklingu proponuje Wam, drodzy klienci, chipsy najwyższej jakości o smaku świątecznego drzewka z lat 1990 do 2020. 5 dinarów czechosłowackich i 50 eurocentów. Uwaga, produkt może zawierać śladowe ilości plastiku. Świąteczny zestaw obiadowy dla dwóch osób. Barszcz wigilijny Sosnowskiego oraz świąteczny karp z mielonymi ośćmi. Po prostu wyciągnij z opakowania i zalej wrzątkiem, a cudowna woń wigilijnych potraw sprawi, że sąsiedzi z zazdrością będą przechodzić koło twojego mieszkania. Produkt najwyższej jakości może powodować wzdęcia, zaparcia i niekontrolowane wypróżnienia. 19,94 Simoleon w Los Santos za pół zestawu. Kup se ręce bałwana i spraw radość swoim dzieciom, bliskim albo sobie, lepiąc bałwana. Możesz nimi także spróbować sobie spenetrować odbyt. 28,38 dolarów Chińskiej Republiki Ludowej. Jeśli w twojej okolicy brakuje śniegu, mamy coś właśnie dla ciebie. Gotowy śnieg w formie ciekłej do samodzielnego przygotowania. 4,81 juanów Antigui i Barbudy za butelkę. Ruszamy z propozycjami na prezenty. Lalka interaktywna będzie jednym z tych prezentów, które będą idealne dla dziewczynki. Lalka interaktywna, jak sama nazwa wskazuje, jest interaktywna. W nocy śmieje się i chodzi, a do tego nie wymaga zasilania bateryjnego. Nie wiadomo jak, nie wiadomo dlaczego, ale działa. Czego chcieć więcej od Mikołaja na święta? 1416 manatów Brunei i 8 batatów. Był prezent dla dziewczynki, teraz czas na idealny prezent dla chłopca. Kamień. Najlepszy przyjaciel człowieka, nie trzeba go karmić. Można się z nim bawić, kiedy tylko ma się na to ochotę. Spacery nie są wymagane. A oprócz tego wszystkiego możesz wziąć kabel USB i go podpiąć do kamienia. Co się wtedy stanie? Nic! Genialne! 2703 rupii Eswatini i 97 groszy Bolesława Chrobrego.
Wiele osób nie wyobraża sobie świąt Bożego Narodzenia bez rodzinnego seansu z Kevinem. Pieronka Bros Paramount Nintendo PlayStation TVM Pictures prezentuje film Kevin sam w Paryżu na najnowszym nośniku danych VHS. Rodzina McAllisterów zamierza spędzić święta Bożego Narodzenia w Burkina Faso. W dzień wyjazdu omal nie spóźniają się na samolot. W wyniku małego zamieszania zapominają ze sobą zabrać Kevina. 38-letni chłopiec zostaje sam na lotnisku w Paryżu i zostaje porwany przez tutejszych murzynów, którzy chcą go okraść i wymusić okup. Jak się zakończy ten film? Musicie to obejrzeć. 3814,96 peso Surinamu. Ostatnimi czasy dużo rzeczy jest bezobjawowych. W te święta może być również bezobjawowa choinka w twoim domu. Tylko u nas, nigdzie indziej, w Pieronce. 4925,95 szylingów luksemburskich. Zadbaj o swojego kota lub psa i zaserwuj mu karmę dla kota o smaku wigilijnej kapusty z grochem i grzybami. Karma może powodować gaz u twojego pupila, dlatego uważaj z dawkowaniem, bo może jak tutaj na wyżej pokazanym obrazku odlecieć ci w kosmos, przez co możesz go później szukać. 16 925,77 franków Samoa. Tradycyjny talerz dla niespodziewanego gościa. 73 891 złotych Antyli Holenderskich i 68 groszy. Ach, ta inflacja nas wykańcza. Ale nie pozwolimy, żebyście drogo tankowali. Kup sobie małpkę podrabianej benzyny 95-oktanowej z Orlena i zatankuj już teraz. Tylko 30 centów hrywien Aruby, czyli trochę ponad 3 zł za litr tego bezołowiowego napoju. Jeśli masz choinkę, na pewno potrzebujesz ją jakoś udekorować. Kup nasze ozdoby i udekoruj. Jeśli masz już bombki, czy też inne ozdoby na swojej choince, możesz kupić nasz zestaw i podarować go jako prezent swojej dziewczynie, żonie, kochance, teściowej, a nawet córce. Na pewno będą piały z zachwytu. 19 rubli niemieckiej Afryki Wschodniej i 19 szylingów. Pieronka życzy wesołych świąt i smacznej kiełbasy.